Masakra, zobaczcie, co ja odwaliłem. To się w głowie nie mieści, zobaczcie sami. Wstawiłem tutaj w tym akwarium artemię i zatytułowałem proste zrobienie artemii. No, wydawało się proste. Patrzcie na to. Gnojówka dosłownie. Nic się nie wykluło. Wszystko jest po dwóch dniach takie samo. W środku kisiel jakiś. Nie wiedzieć czemu, dlaczego, co się w ogóle stanęło. Nie mam pojęcia. Czy na tej ceramice, którą obciążyłem, były jakieś bakterie i nie wiem, woda zakwitła, pierwotniaki wywaliło, o co chodzi, nie mam pojęcia. Gdzieś może jakaś pojedyncza artemia się wykluła, ale to generalnie jest porażka. Jedyna rzecz, która przychodzi mi do głowy, to to, że do słoika ktoś wsypał sól jodowaną i dodałem to tutaj. Masakra. No, innego wytłumaczenia nie mam, dlaczego to nie wyszło. Musi być wina soli, no bo czego innego, aktywatora? Dajcie znać w komentarzu i jeśli się podobał materiał, wesprzyjcie mnie łapką w górę. Do zobaczenia, cześć.